I każdy obywatel, każdy człowiek dzisiaj to nie jest złodziejem, on chce uczciwie żyć, ale chce mieć prawo do tej prywatności, do tego, że jeżeli ja będę chciał, żeby ta transakcja była pomiędzy nami, czy prawo do prywatności transakcji, to chciałbym zachować to prawo, a nie, że wszyscy wiedzą o moich zachowaniach do tego stopnia. Kiedyś ktoś mi opowiadał ze Stanów, że nie wierzył właśnie w Google'a, ale zobaczył potęgę alfabetu tej firmy, a mianowicie okazało się, że gdzieś przeglądał Google Maps i się okazało, wyskoczył mu budynek przychodni. A to tej przychodni on był umówiony właśnie w piątek. I się okazało, że Google sczytał to z maili i mu już wprowadził na mapę. Że on już by wiedział, gdzie jest już ten budynek, gdzie on ma iść. I ja uważam, że to nie do końca jest w porządku, że my kiedyś, wie pan, jak kiedyś były procesy inwigilacji, to co mogli ludzie zrobić, co się mogło wydarzyć? No, ktoś musiał mnie fizycznie śledzić, ktoś musiał mi fizycznie zrobić przeszukanie w domu. Ja miałem świadomość tego, że ktoś mnie inwigiluje, a dzisiaj tej świadomości nie mam. I ja uważam, że my powinniśmy wracać do korzeni, do tych praw naszych nabytych, a żeby one nie stały się tylko sloganami. Uważam, że coraz mniej jest wolności, coraz mniej wolności, prywatności w tak zwanych państwach demokratycznych.